To jest chyba dotychczas najdziwniejsza miejscówka, jaką znaleźliśmy. Bo śpimy przy lotnisku. Tam jest lotnisko. Tu mamy wiatkę ogniskową, ale oczywiście nie mamy kiełbasek. <laughs> Jeszcze wychodząc z Parku Narodowego, mówię, musimy kupić kiełbaski, tylko nie było w ogóle żadnego sklepu po drodze. Przejechaliśmy ze sto kilometrów na zachód i nie było ani jednego sklepu. W ogóle właściwie nie było żadnej miejscowości. Mm, pełno tu kup różnych. Ale miejscóweczka bardzo fajna. Las się też już znowu zmienił. Jest taki mocno skarłowaciały, aczkolwiek wczoraj byliśmy dalej na północ. Jak widzieliście, ten las był jeszcze całkiem, całkiem.
Dzień dobry! Co najciekawsze, to my jesteśmy na tej samej drodze co wczoraj, <laughs> tylko asfalt się skończył. I na horyzoncie nie widać, żeby miał się zacząć. A tej drogi ile nam jeszcze zostało?
sześćdziesiąt kilometrów?
<laughs> O, ciekawe.
sto dziesięć.
Nie no, sto dziesięć nie, do miejscowości z pięćdziesiąt sześćdziesiąt.
A najlepsze jest to, że na e, wczorajszą miejscówkę noclegową zjechaliśmy dosłownie czterysta metrów przed końcem asfaltu i dzisiaj ochoczo doczłapałem się dwa kilometry do asfaltu, wyjechałem dwa, trzy, cztery i już hamowałem.
Oj, to jest najgorszy szuter, jakim <laughs> dotychczas jechaliśmy, a to jest główna droga łącząca, znaczy może nie główna, ostatnia na północy, która łączy wschód z zachodem. No już do teraz był piękny asfalt.
No, czy taki super piękny, ale był. Było widać po nim, że to ostatnia droga na północy, łącząca cokolwiek ze sobą, a dzisiaj mamy to, co mamy. Ale
I mamy tego dużo.
standardowa równiarka i zegarnia.
Panie, to ja Ameryka.
czterdzieści trzy kilometry szutrem. Zawsze chciałem jechać tak daleko po takich bezdrożach i chyba się właśnie najeździłem.
Ale jak asfalt cieszy, jak cicho w samochodzie. Fantastycznie. Rada Starszych ustaliła.
Że nie ma co w wietrze chodzić po górach, bo to bez sensu.
I jedziemy powoli na południe. Odwiedzimy wszystkie parki narodowe, które nam po drodze y, się nadarzą, a będą na pewno cztery. Więc troszeczkę czasu nam to też zajmie. One w ogóle nie były w planach, ale stwierdziliśmy, że jeżeli mamy się męczyć tu na północy, a wieje naprawdę silny wiatr, to my sobie powoli zaczniemy zjeżdżać na południe. Rovaniemi tak nas wyleczyło z miast.
Za dwieście metrów. Lekko w prawo.
Że Marta już nawet odpuściła Oulu Zatokę Botnicką.
Nie, nie. Ja już mam dosyć. <laughs> Ja chcę do parku.
Okazało się, że Święty Mikołaj i jego dobytek są zamknięte.
To jakoś specjalnie nie widzi, nie dziwi, ale Rovaniemi tak było po drodze. I naszym następnym celem jest Park Narodowy Rokua. A tutaj co się stało?
Jedziemy do kolejnego parku narodowego i mieliśmy zrobić, no może nie skrót, tak nas Google poprowadziło. Najpierw dwanaście kilometrów szutrówek, potem skręciliśmy w kolejne pięć. Teraz już nie wiem, kolejnych ile jest.
dwanaście. Dzień dobry.
Dzień dobry, z mijanki drogowej.
A my chwilę stoimy na światłach, bo robią drogę, to <laughs> pogadamy. My już dzisiaj jesteśmy po zakupach, wyspaliśmy się, rano padał deszcz, więc jakoś tam się nam szybko nie zbierało. Jedziemy do Parku Narodowego Rokua.
A spaliśmy w okolicy miejscowości Valla. I tam też dzisiaj rano zrobiliśmy zakupy. E, dotankowaliśmy sobie wody pitnej we wszystkie banki, które mamy.
Najlepsze jest to, że na miejscówkę dojechaliśmy od takiej strony mało uczęszczanej, taką wąską drogą, bo chcieliśmy zaparkować gdzie indziej, ale ta droga ciągnęła się i myśmy tak nią jechali, jechali, dojechaliśmy wreszcie do plaży. I tam zostaliśmy na noc, a dzisiaj jak wyjeżdżaliśmy tym legalnym wjazdem, to się okazało, że jest zakaz kempingowania. <laughs> Park Rokua słynie z tego, że są tu wydmy śródlądowe, ale ja uważam, że park słynie z ilości chrobotka, którego <laughs> jest tu po prostu olbrzymia ilość. Myślę, że są to tereny troszeczkę przypominające nasze bory tucholskie, czyli wszystko jest na wielkiej piaszczystej wydmie. Idziemy na jeden z właściwie z trzech niewielkich szlaków, które tu się znajdują, bo tu bardziej rowerowo jest niż pieszo. Masz coś do powiedzenia?
No, tylko tyle, że są tutaj lite drzewostany sosnowe. Nie widzę tu innych gatunków drzew, przynajmniej na razie. Także bardzo podobne do naszych borów.
Tylko chrobotka tu jest bardzo dużo. Idziemy na wieżę widokową, idziemy na szlak wokół jeziora. Oczywiście będzie miejsce do zrobienia ogniska. Zaopatrzyliśmy się wreszcie w kiełbasę, ale jej nie zabraliśmy ze sobą, bo liczymy na to, że może nocleg też nam wypadnie.
Z jakimś miejscem ogniskowym. Tak jak wczorajszy miał, ale niestety był remont e, mostu na tamie i musieliśmy zostać tam, gdzie zostaliśmy.
I jak widzicie, dochodzimy do wieży. My już wiemy, że nie jest to wieża do wchodzenia dla psa. Generalnie wygląda jak nasze wieże P P O Ż do ochrony lasów. Ale z tego co widzimy jest obserwacyjna, także zaraz.
Postaram się was na nią zabrać, a jak mi się nie uda, to stary was zabierze.
I oprócz wieży mamy tutaj sto procent wyposażenia turystycznego. Jest chatka, są toalety.
Pytanie, czy chatki są płatne? Bo ja się nie orientuję.
Yy,
Orientujesz się?
czy chatki są płatne? Jeszcze się nie zorientowałem, ale wiem, że jedna jest na pewno otwarta dla turystów, bo to widziałem już na zdjęciach, a druga chyba jest płatna.
Ta wygląda.
Dodatkowo jest schron turystyczny z kominkiem, bo ktoś siedzi, ale już wam wszystko zaraz pokazuję. No i mamy chatkę, chatka jest darmowa, przynajmniej ta. Przedsionek, jest drewno do opału, bo w środku zapewne jest, jest prycza dwuosobowa, jest stolik, no i jest kominek.
Jako że lubię od czasu do czasu wychodzić ze strefy komfortu, idę do góry. Pewnie i tak nie dojdę, bo tego typu wieże widokowe na pewno nie są dla mnie. Zabija mnie lęk przestrzeni. Więc póki jesteśmy w drzewach, jeszcze jest wszystko w porządku. Ale zobaczę, ile dojdę, ile dam radę. Może jakiś widok mi się odsłoni, a resztę wam już Łukasz pokaże. Wygląda to tak. Tutaj mamy tą chatkę, do której was zabrał Łukasz. Tam jest chatka pod klucz, jadłodajnia. Tutaj mamy kilka stoliczków. No wieża to jest stara wieża przeciwpożarowa, więc ona wygląda no właśnie w ten sposób, cała kratowana. No nie jest komfortowo. Idziemy piętro wyżej. Została mi do pokonania ostatnia drabinka. Tutaj już wieje. Widok mamy. Widok do góry. Udało mi się. <laughs> Nic w tym przyjemnego nie widzę. Strasznie wieje. W środku jest cieplutko. Jeszcze trzeba zejść stąd. <laughs> Jaki szczegół. Widok na las z każdej strony. Uciekam, dam Łukaszowi wejść tutaj.
Słuchajcie, jak dla mnie może ten park narodowy jakiegoś super wrażenia nie robi, ale jego zagospodarowanie turystyczne, no to jest sztos.
To jest luksusowa wiatka. Zapraszam do środka.
No i wchodzimy do środka i co ja wam będę opowiadał, zobaczcie sami. Nawet ktoś alumatę zostawił. Czasami takie rzeczy zdarzają się w schronach. W Polsce też już się z tym spotkaliśmy na e, szlaku karpackim, że były takie gifty w postaci świeczek, w postaci herbaty, w postaci właśnie alumat. Także jeżeli coś możecie zostawić i to się może komuś kiedyś przydać, to jak najbardziej można w takich miejscach zostawiać. Ludzie potem z tego korzystają. No i oczywiście stałe wyposażenie yy, takich miejsc. Standardowo mamy tutaj kibelek i wiatę na drewno. A czy jest drewno, to zaraz podejdziemy. <laughs> I co powiecie na to?
Jakieś metry tutaj opału są. Na pewno na ognisko <clears throat> po południu wam wystarczy. Jest siekiera. Bez problemu. Ja to bym jeszcze się tutaj rozbił na noc. Jakby w tej wiacie tamtej nie było miejsca, to, to tu byłoby idealnie.
No i wyjdzie nam około sześciu kilometrów takiego całkiem przyjemnego spaceru. E, główną atrakcją jest tu oczywiście chrobotek reniferowy, e, który tutaj w odróżnieniu od Polski nie jest pod ochroną. Jest go tu mnóstwo i nikt się nim nie przejmuje, nikt go nie ochrania, bo nie musi. Ma się tu dobrze. No i trafił nam się idealny nocleg. Tutaj mamy wiatkę z miejscem ogniskowym, jezioro <laughs> i teraz najlepsze. Kiełbaski na grilla. Nie myślcie, że one są takie jak nasze, one bardziej przypominają parówkę. Mam nadzieję, że konsystencją niekoniecznie, tylko wyglądem. A nic to, <laughs> będziemy próbować fińskiej kiełbasy przy bardzo ładnych warunkach. No żal byłoby nie skorzystać. Jak podoba Ci się wizja jedzenia fińskich parówek?
Przerażająco. No zobaczymy, co to jest. No niestety nie jesteśmy w stanie na całe dwa tygodnie z Polski wziąć parówek. Parówek. Kiełbasy na ognisko.
Może,
Czegoś, co nie jest parówkową.
może nie będzie tak źle wcale.
Niedosolona, słabo doprawiona. Na szczęście ją troszkę zwęgliłem, także jakiś smaczek dodatkowy ma. Żeby nie ketchup i słodki chleb, no byłoby słabo. Nie powiem, że nie da się jej zjeść, ale w Polsce to jest świat. To ja w przerwie między turami kiełbasy zabiorę was nad jezioro. Patrzcie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Witamy się z parku Salamajärvi. Przyjechaliśmy tutaj przed chwilą i idziemy sobie na szlak. Mamy dzisiaj mało czasu, bo od piętnastej ma zacząć padać. O, park jest znany z tego, że wypuszczono tu na wolność tysiąc sztuk reniferów. Więc teoretycznie w Finlandii są dzikie renifery. Cóż jeszcze? Park ma bardzo dużo, bardzo dużo. Park składa się przede wszystkim z jezior i bagien. I my właśnie dookoła jednego z tych jezior się przejdziemy. No pogodę mamy dzisiaj słabą, niby jest ciepło, ale wieje zimny wiatr i przez to wcale nie jest ciepło. Aktualnie jesteśmy w Finlandii Środkowej i te tereny znowu zmieniły się z takich gdzieś arktycznych, gdzie jest mało drzew, gdzie ta tajga jest już taka mocno przeczesana z powrotem w taki solidny bór.
Eee, I taka wydaje mi się dość ważna uwaga, jeżeli będziecie się wybierać na szlaki w Finlandii, pamiętajcie o tym, że one nigdy nie są płaskie. No chyba że już tak typowo idziecie przez bagno, ale wszystkie szlaki, nawet te dookoła jeziora, mają przewyższenia, bo Finlandia nie jest płaskim krajem, jakby się mogło wydawać, tylko bardzo mocno pofałdowanym. Co prawda nie mają jakichś spektakularnych gór, ale wszystko jest pagórkowate. I jak już wiecie, zawsze musi się znaleźć jakaś wiatka bądź chatka. Teraz nie wiem jeszcze, co mamy, ale wygląda interesująco, tylko dojście do niej jest po takich wielkich kamieniach. A i chwilę mi to zajmuje. Jak zwykle nad jeziorem. Drewno w opór. Chcemy zajrzeć do środka. Tym razem typowa wiata paleniskowa. O, tu jest wyjście. No i kilka osób się prześpi spokojnie. No i widoczek.
I znowu uciekamy przed deszczem.
I znowu szutrówkami.
<laughs> No my lubimy szutrówkami. Jedziemy sto dziewięćdziesiąt kilometrów na południe, bo tam ma być ładniej. Niekoniecznie ładnie, ale przynajmniej nie będzie padać te, w teorii czystej. O, mamy jeszcze parę rzeczy do załatwienia w tej Finlandii, więc nie jesteśmy jakoś uwiązani, że musimy być tu i teraz. I to jest właśnie fajne w van life'ie, że jak ci się coś nie podoba, to po prostu się pakujesz i jedziesz.
Dodatkowo zawsze sto dziewięćdziesiąt kilometrów bliżej Helsinek albo w kierunku gdzieś tamtym i potem mniej gnania na prom.
Ale nam już chyba do Helsinek zostało jakieś czterysta kilometrów, więc, więc niezbyt dużo. I co? No i lecimy. Nadal Finlandia Środkowa, nic się nie zmienia. Regionu nie zmienimy, zmienimy tylko pogodę.